Otwieram sześćdziesiątą pierwszą sesję Rady Miejskiej Pieszyc ósmej kadencji.
W środę dwudziestego dziewiątego listopada w sali koncertowej Centrum Kultury w Pieszycach odbyła się comiesięczna sesja Rady Miejskiej.
Koniec roku to jest czas podsumowań, więc dzisiaj na sesji Rady Miasta podsumowujemy wszelkie inwestycje i działania, które miasto i gmina Pieszyce zrealizowały w ramach tak zwanej transformacji energetycznej. I chcemy radnym, ale też przede wszystkim mieszkańcom pokazać, co zrobiliśmy i jakie to przyniosło efekty. Muszę z przykrością powiedzieć, że jesteśmy tak naprawdę jedyną gminą w powiecie dzierżoniowskim, która jeszcze ma niestermomodernizowane budynki użyteczności publicznej i te działania powolutku nadrabiamy i realizujemy. I tak w tym roku zakończyliśmy termomodernizację budynku szkoły numer jeden w Pieszycach przy ulicy Mickiewicza. I już dzisiaj możemy powiedzieć, że widzimy oszczędności minimum sześćdziesięcioprocentowe i na zużyciu gazu, i na zużyciu prądu, a jeszcze powiem, nie uruchomiliśmy tam paneli fotowoltaicznych, które dodatkowo sprawią, że to zużycie prądu będzie jeszcze mniejsze. Zmodernizowaliśmy również oświetlenie w mieście i tak jak zakładaliśmy, oszczędności w zużyciu energii na oświetleniu miejskim są takie pięćdziesięcioprocentowe. Wcześniej było to, było to około czterystu czterdziestu megawattogodzin, dzisiaj mamy około dwieście megawattogodzin. Niestety z przykrością stwierdzam, że nie przekłada się to jednak na oszczędności w naszych finansach i w złotówkach, ponieważ wzrost energii sprawił, że pomimo wielkich oszczędności w zużyciu mamy zdecydowanie takie same rachunki, jak płaciliśmy wcześniej. No ale zakładając, że tej termomodernizacji by nie było, no to musielibyśmy o sześćdziesiąt do pięćdziesiąt procent płacić jednak więcej za to oświetlenie uliczne. Realizujemy również wiele projektów skierowanych do mieszkańców. Jesteśmy liderem w powiecie dzierżoniowskim, jeżeli chodzi o realizację programu Ciepłe Mieszkanie. Tutaj nasi mieszkańcy, właściciele lokali stanęli na wysokości zadania, sięgają po te środki i skutecznie je wykorzystują. Gmina Pieszyce pozyskała dwa i pół miliona złotych. Te środki powolutku już trafiają na konta naszych mieszkańców. Na pewno wszystkie te środki zostaną zagospodarowane, a my wówczas będziemy wnioskować o kolejną pulę. Pojawiła się również możliwość dofinansowania lokali gminnych, czyli najemcy, którzy mają prawo do lokalu gminnego, będą mogli za chwilę również skorzystać z takiego dofinansowania w ramach programu Ciepłe Mieszkanie na wymianę okien, na wymianę źródeł ciepła, na wymianę drzwi. I tutaj będziemy zachęcać naszych najemców lokali komunalnych, żeby z tych pieniędzy również korzystali. Wniosek składamy niebawem. Oszacowaliśmy potrzebę na dużą kwotę, będziemy składać wniosek na około trzy miliony złotych. Oprócz tego, jak mówiłam wielokrotnie, zrealizowaliśmy inwestycje polegającą na montażu paneli fotowoltaicznych na wszystkich budynkach użyteczności publicznej. I tutaj już też przy tym monitoringu zużycia energii widzimy, że przekłada się to bardzo na rachunki. Poza tym realizowaliśmy wcześniej działania polegające na dofinansowaniu wymiany źródeł ciepła, ale także montażu paneli fotowoltaicznych czy zmiany sposobu ogrzewania i w domkach jednorodzinnych, i w naszych mieszkaniach, i to i komunalnych, i tych własnościowych. To są również programy gminne, które, które realizujemy. I to wszystko chcemy mieszkańcom pokazać, również pokazać wyzwania, które przed nami. W ramach K P O mamy wielką nadzieję, że te pieniądze za chwilkę do nas trafią. Zagwarantowanych mamy dziesięć milionów złotych i te środki w pierwszym rzędzie chcemy przeznaczyć właśnie na termomodernizację budynków użyteczności publicznej. To mam na myśli tutaj szkołę podstawową numer jeden przy ulicy Ogrodowej, budynek szkoły niepublicznej, budynek Zakładu Gospodarki Mieszkaniowej, budynek Centrum Usług Społecznych, czy też budynek Urzędu Miasta. To są wszystko budynki, które nie są stermomodernizowane i wymagają takiej głębokiej termomodernizacji i te środki będziemy na tą termomodernizację wykorzystywać pewnie w, w latach dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć. Na szczęście to są środki, które są już zagwarantowane z dofinansowaniem, myślę, że na poziomie około osiemdziesiąt procent, więc myślę, że będziemy w stanie to skutecznie i dosyć szybko zrealizować. Mamy również zamiar w ramach tych środków rozbudować i stermomodernizować remizę strażacką w Piskorzowie. To jest taki obiekt, który jest bardzo zaniedbany i wymaga i delikatnej rozbudowy, i takiej głębokiej termomodernizacji. Więc wiele za nami, bardzo wiele działań zrobiliśmy. To się przekłada na bardzo wymierne efekty w postaci zdecydowanie mniejszego zużycia i energii elektrycznej, i gazu, a z drugiej strony ciągle bardzo dużo zadań i wyzwań przed nami, ale jesteśmy skuteczni, nie boimy się tych wyzwań. Mamy już zagwarantowaną większą część środków na te działania, więc myślę, że gmina Pieszyce, tak jak jest zielona, taka zielona pozostanie, a nawet jeszcze bardziej.
Interpelacje i zapytania radnych zakończyły sesję Rady Miejskiej w Pieszycach.